Witam. Taki krótki filmik dzisiaj. Bateryjki się przerzuciły przy 42 V na bypass, czyli przeszły na zasilanie z sieci. Czyli bardzo słaba pogoda u nas była, a w niedzielę były dość mocno eksploatowane. Gotowanie i tak dalej, piekarnik, płyta indukcyjna, wszystko szło na maksa. Dużo ludzi dało radę, wszystko bez najmniejszego problemu. Te 4 pakiety. Wczoraj jeszcze się dosyć doładowały, ale wczoraj był poniedziałek. Pranie, sprzątanie itp. i tak dalej. No i dzisiaj się przyłączyły. Jutro pewnie mam ustawione, że mają wrócić dopiero przy 50, nie? Więc to, co się jeszcze zdążyło dzisiaj naładować, no to jest, ale mają wrócić dopiero przy 50 V z powrotem. Nie chcę tego eksploatować. Ja, jak wiecie, mam jeszcze z on-grida dużo w magazynie wirtualnym, jakkolwiek by to nie nazwał. Więc tam jest, więc nie ma najmniejszego problemu. Niech sobie tak to na razie pyrka. Pytacie dużo a propos ustawień. Słuchajcie, tu jest wszystko, co potrzeba. Wszystko, co potrzebujecie. Tryby pracy. Teraz jest akurat ustawione na trybie, że ma przejść, przestawiłem to później, że ma przejść na baterię w razie jakby był zanik, jakby coś tam się zadziało, więc jeszcze on je tam wyciągnie do tych 42 z powrotem. Tu jest ładowanie 100 amper maksymalnie z siecią i z, słuchajcie, z ładowarką solarną. Pozycja trzecia, nawet nie pamiętam, co to jest, musiałbym podejrzeć, nie pamiętam tego z głowy. Co to tu jest ta pozycja trzecia? Pozycja trzecia, zakres napięcia wejściowego w ogóle tu się ustawia. Także słuchajcie, tu jest wszystko, co potrzeba. U52, tu jest akurat bateria, to swoją się konfiguruje baterię, więc można, bo normalnie on ma łączenie z BMS-em, więc wszystko, co potrzeba, słuchajcie, tu wszystko można ustawić. Można czas włączania, wyłączania, o której ma się godzinie ładować, rozładowywać, wszystko. Ja to tam połowę nie doszedłem, o co tu w ogóle chodzi, bo ja mam ustawione, ma brać z sieci, ma brać z paneli i z sieci ma tylko brać, jak teraz na przykład się rozładowało i nic więcej. I tak to ma działać. Na razie mam, słuchajcie, pod obydwa falowniki podpięte Podpięte 6 kW niecałe, więc pod jednego jest chyba 3,5, pod drugiego jest 2,5. To jest za mało, ja będę jeszcze rozbudowywał, nie ma czasu, bo przygotowuję się do następnej instalacji w innym budynku na 15 kW, na 15 kW, czyli na 3 takie falowniki. Wszystko tam staram się zrobić. Tu w miarę działa, więc o zimę się nie martwię, nawet gdyby się coś zadziało czy coś, to agregat można podpiąć i się doładować z agregatu baterię, więc nie ma najmniejszego problemu. Tu mam gniazdko przygotowane na agregacik, więc można się doładować. No i tyle. Słuchajcie, tak, jeżeli chodzi o ustawienia, to jak są dwa falowniki, to wystarczy w jednym falowniku ustawiać, drugi, ten jest powiedzmy jako pierwszy, ten jest jako drugi, to tu się od razu wszystko ustawia. Ja już to chyba mówiłem w poprzednim filmiku. Jeżeli chodzi o stringi, o podłączenie samych paneli, to każdy musi mieć swój, no to wiadomo, że nie ma opcji takiej. I pytacie też o baterię. Słuchajcie, zawsze co bykolwiek nie było, jeżeli pracują falowniki tak jakby na jednej fazie, one muszą być podpięte pod tą samą baterię. Nawet szczerze mówiąc, kable powinny być o tej samej długości. Ja mam dokładnie co do centymetra o tej samej długości te kable, które jest falownik połączony z zabezpieczeniami. Jeżeli chodzi o zabezpieczenia, ja mam zamontowane zwykłe, najzwyklejsze topiki, czy jak tam jest wał, one się jakoś inaczej chyba nazywają, ale mniejsza z tym, każdy wie, o co chodzi. Zwykłe AC. Przymierzam się co prawda do zamontowania DC, ale powiem Wam szczerze, nie wiem, czy to w ogóle warto. Niech ktoś może też podpowie, czy to w ogóle warto. Bo taki kosztuje 50 <laughs> zł, czy tam nawet nie 50. A DC kosztuje 300 prawie. I co tam się, czy one się faktycznie tak naprawdę czymkolwiek różnią? Mam na razie zamontowane 120 A, są za duże, jadą już 80, będą 80 zamontowane, bo 120 to jest przesada, to 120 nawet nie ma opcji takiej, żeby cokolwiek było. Jeżeli budujecie, to pamiętajcie, rozłącznik jakikolwiek musi być. Musi, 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 nie ma, żeby czegokolwiek nie było. Każda bateria musi mieć szybko do rozłączenia. Ja mam i tu, i mam jeszcze tu do wypięcia, i tu też będzie zamontowane, ale to już wiecie. Czym więcej się dokłada, tym później człowiek już jest bardziej pewny siebie. Nie żałujcie na kable. To jest też podstawa, nie jakieś tam cienkie, załóżcie porządne, grube kable raz, a będzie święty spokój, z tym się nic nie dzieje. I teraz tak, robiłem przeciążenia, wyłączyłem tego jednego, robiłem przeciążenie, co się stanie, bo też pytacie, co się stanie, jak Tam nie wiem, będzie przeciążenie czy coś, bez najmniejszego problemu puścił przez siebie 12 kW, włączyłem w domu wszystko, co tylko było do włączenia i bez najmniejszego problemu przez siebie przerzucił, tak? Czyli tam powyżej tam chyba 6 kW, bo wtedy się alarm zaczął tutaj sygnalizować alarm i ten. I co tu pokazuje? Jeszcze się gdzieś za, no, dwa. Coś tu już jest, no prawie ciemno, a tu jeszcze coś się pokazuje, że on coś tu chce jeszcze ładować. O, 3 V. <laughs> No, ale jest. Przerzuci przez siebie wszystko bez najmniejszego problemu. Powyżej 6 chyba tam zaczął przez siebie przerzucać. Nie wiem, nie sprawdziłem jeszcze tego, po jakim czasie i czy wróci, bo niestety była akcja, że trzeba było w domu coś tam robić i ja niepotrzebnie w sumie rozłączyłem i wróciłem z powrotem na tryb bateryjny. Mogłem to zostawić, ale to tam nie wiem, czy to ma jakiekolwiek znaczenie. No i tyle, no. Działać, robić. Nie wiem, no. Niektórzy wolą totalnie Chińczyka, takiego tam te wszystkie inne wynalazki. To wiadomo, że też jest w Chinach robione, a co nie jest w Europie, co nie jest w ogóle, cokolwiek z elektryczności, co nie jest w Chinach robione. No, słuchajcie, wszystko jest w Chinach robione, za chwilę to dzieci będą w Chinach robione. No i tyle, no. Tak na dzikusa. Dawid mnie zmotywował, ostatnio mi napisał, że fajny filmik na dziko wstawiłem, no to Dawid, popisz się. Dawid w Offgridzie, też zapraszam do Dawida. Mega też ma fajne tam rzeczy, chłopak działa, naprawia i tak dalej. I tyle. Słuchajcie, ja, jeżeli chodzi o cokolwiek, ja nic nie robię, nie pomagam w budowie jakichkolwiek instalacji i tak dalej. Ja jestem typowym laikiem, który coś tam, jakieś minimalne, malutkie, 1% pojęcie ma, robię to dla siebie, jestem tego pewny, ale nikomu nic nie doradzam, nie robię żadnych schematów, rysunków, nie podpowiadam, nie buduję baterii i tak dalej. Możemy stricto tylko teoretycznie porozmawiać i to jest wszystko, co do czego, może, no po to ja te filmiki nagrywam, tylko po to, żeby się z wami podzielić, że naprawdę można, jeżeli ktoś ma jakieś pojęcie, nie? Jakiekolwiek tylko. Ale to i tak się swoich elektryków doradzajcie, czy robicie prawidłowo, czy nie, bo mówię, to nie jest żaden film instruktażowy, jak cokolwiek powinno być. Ktoś mi zarzucił ostatnio, słuchajcie, że tu filtry są, tu solanka i tak dalej, że sól i tak dalej, a więc tak, wszystkie zabezpieczenia typu w rozdzielniach i tak dalej, to wiadomo, może być na zewnątrz, falownik Huawei może być na zewnątrz, to może stać na zewnątrz, wszystko co tu może stać na zewnątrz, baterie, jeżeli by stały gdzieś pod jakimś tym daszkiem, też mogą być na zewnątrz, byle się woda na to nie lała i wierzcie mi, że temu nic nie będzie, że to tutaj jest. Co prawda to pomieszczenie jest małe i ja coś będę myślał, ale ja mam tutaj kartki papieru, zobaczcie, od instrukcji, od tego falownika, to jest wszystko suche jak popiół, więc no, tu nie ma żadnej wilgoci. Tyle no, działajcie, zima idzie.